Dzisiaj w dniu dwudziestego piątego marca odbył się rajd, drugi rajd pieszy szlakami walk oddziału Gwardii Ludowej imienia generała Józefa Bema w, na ziemi radomszczańskiej. Podczas rajdu uczestnicy mieli okazję odwiedzić miejsca takie jak chociażby dom Bolesława Boruty Hanicza, który był dowódcą trzeciej Brygady Armii Ludowej imienia generała Józefa Bema, czy też e, grób łącznika trzeciej Brygady Armii Ludowej imienia Bema, który został zamordowany przy ulicy Jałowcowej przez Niemców.
Uczestnicy rajdu złożyli kwiaty przed pomnikiem we wsi Pieńki Szczepockie, upamiętniającym mieszkańców wioski zamordowanych przez niemieckich nazistów za pomaganie żołnierzom Gwardii Ludowej.
Sama idea rajdu zrodziła się wśród potomków partyzantów Armii Ludowej, którzy chcieli upamiętnić swoich przodków walczących w szeregach tej organizacji. Organizatorami i współorganizatorami tego wydarzenia były wszelkie środowiska lewicowe i historyczne, takie jak na przykład Historia Czerwona, Fakty i Analizy, Polska Partia Robotnicza czy Komunistyczna Partia Polski.
My ze spalonych wsi, my z głodujących miast, za głód, za chleb, za lata łez, już zemsty nadszedł czas.
Podczas rajdu odbyła się również prezentacja uzbrojenia, umundurowania i wyposażenia partyzanta Armii Ludowej.